To bardzo dobra wiadomość dla olsztyńskiej inwestycji. 31 stycznia podczas konferencji prasowej w Urzędzie Miasta poinformowano o decyzji Komisji Europejskiej w sprawie przyznania Olsztynowi 40 milionów euro na budowę zakładu unieszkodliwiania odpadów komunalnych.
Mamy tutaj wypowiedź pani komisarz do spraw spójności i reformy, pani Elizy Ferreira, która wyraźnie stwierdza, że te projekty, czyli nasz i gdański, one w sposób właściwy, w sposób dobry właśnie reprezentują ten sposób myślenia całej Unii Europejskiej, myślenia, które się zawiera w takiej sentencji myśl globalnie, a działaj lokalnie.
Spółka od samego początku wraz z panem prezesem, zarządem prowadziła bardzo intensywne działania w zakresie zarówno modelu finansowania organizacyjnego, jak i realizacyjnego przedsięwzięcia, tak jak powiedziałem, niezwykle ważnego dla naszych mieszkańców. Możemy powiedzieć, że te najtrudniejsze na pewno w trakcie przygotowania inwestycji chwile mamy za sobą.
Dyskusja dotycząca potrzeby wybudowania nowej elektrociepłowni rozpoczęła się blisko 10 lat temu, kiedy firma Michelin zapowiedziała, że do roku 2022 przestanie dostarczać ciepło niemal połowie miasta. Ekociepłownia pokryje około 30% zapotrzebowania Olsztyna w ciepło. Jak podkreślali goście piątkowej konferencji, realizacja projektu bez dobrego zarządzania środkami unijnymi byłaby niezwykle trudna.
Ważne jest to, że się umie pozyskiwać pieniążki i środki z zewnątrz, a nie tylko gospodarować tym, co tutaj mamy na miejscu do dyspozycji w budżecie. Także gratuluję, że te projekty udaje się zamykać w czasie i z sukcesem.
Ekociepłownia zapewni mieszkańcom Olsztyna dostawy ciepła oraz rozwiąże problem zagospodarowania odpadów komunalnych, domykając tym samym system gospodarki odpadami w całym regionie Warmii i Mazur.
Tego typu sposoby zagospodarowania odpadów z odzyskiem energii są rozwiązaniami charakterystycznymi i spotykanymi w najlepiej rozwiniętych gospodarkach w Europie i na świecie.
Budowy ekociepłowni podjęła się firma Dobra Energia dla Olsztyna. Umowa na wykonanie projektu, w ramach którego ma powstać instalacja termicznego przekształcania odpadów komunalnych oraz kotłownia szczytowa, została podpisana pod koniec listopada ubiegłego roku. Kotłownia szczytowa ma być oddana do eksploatacji po upływie 18 miesięcy. Natomiast elektrociepłownia spalająca paliwo alternatywne według planów powinna być ukończona pod koniec 2022 roku.